Menadżer musi działać i odważnie, i rozważnie. To nie może być osobno. Tutaj liczy się bardzo to, czy ma te cechy przedsiębiorcy, że jest odważny, że podejmuje decyzje szybko i z rozwagą właśnie, żebyśmy nie popełniali jakichś błędów w dzisiejszych czasach, tym bardziej, jeżeli mamy tutaj, jesteśmy i po COVID-zie, cały rynek jest bardzo rozchwiany i do tego mamy inflację i wszystko naraz tak naprawdę i wojnę. Musimy tutaj bardzo patrzeć na jakość, a żeby ta jakość się nie zaniżyła, patrząc również na finanse. My pilnujemy tej jakości. To jest najważniejsze, dbanie o człowieka. Jakby nie było, to są usługi dla człowieka, dla chorego. Dlatego ważne jest, jaki mamy zespół ludzi, jak są wykształceni, jaki mamy sprzęt i przede wszystkim jak to wszystko jest zorganizowane, żeby ten pacjent nie czekał długo, żeby ten pacjent był rzeczywiście zadowolony i obsłużony tak, jak wszędzie reklamujemy i mówimy. Betamed otworzyłam 22 lata temu. Jest teraz firmą największą w Polsce pod kątem opieki długoterminowej. Jesteśmy w 11 województwach, zatrudniam około 3300 osób, to są lekarze, pielęgniarki, rehabilitanci i osoby administracyjne. Zajmujemy się ludźmi pod respiratorami, dorosłymi, dziećmi również pod respiratorami w domach, ale mamy też klinikę, którą zbudowałam, 8000 metrów kwadratowych i tam mamy i seniorów, którzy mieszkają u nas w pięknych warunkach już na zawsze. Dostałam nagrodę Osobowość Roku 2022, lider w ochronie zdrowia, placówki prywatne. Dla mnie jest to bardzo, bardzo duże wyróżnienie, dlatego że jednak tyle osób, ile siedziało tam też w jury i wybrało właśnie mnie i mam to wyróżnienie, jest to dla mnie cenne. Dodaje mi to skrzydeł i motywuje do dalszego działania.